Czytanie z Księgi Mądrości. A i kary przychodziły na grzeszników bez uprzednich znaków, gwałtownych piorunów. Słusznie cierpieli za swe własne złości, bo żywili ku gościom najgorszą nienawiść. Tamci nie przyjęli przybyszów nieznanych, ci wzięli w niewolę dobroczynnych gości. I nie tylko to, tamci zasłużą na wzgląd niejaki, bo nie radzi przyjmowali obcych. Ci zaś przyjąwszy z uroczystościami, już do swoich praw dopuściwszy, utrapili trudami okropnymi. Poraziła ich też ślepota, jak tamtych u drzwi sprawiedliwego, kiedy nieprzenikniona ciemność ich otoczyła i każdy szukał drogi do drzwi swoich. Żywioły bowiem, gdy się inaczej ze sobą zestroją, odmieniają rodzaj rytmu, jakby dźwięk harfy, zawsze pozostając w tonie. Łatwo to wykazać, widząc, co się stało. Ziemne bowiem stworzenia zmieniły się w wodne, a wodne na ląd wychodziły. Ogień w wodzie wzmagał swoją siłę, a woda zapominała o swojej własności gaszenia. I na odwrót. Płomienie nie spalały ciał wątłych stworzeń pośród nich chodzących, ani łatwo topliwego pokarmu niebieskiego o wyglądzie lodu. Pod każdym bowiem względem wywyższyłeś lud Twój, Panie, i rozsławiłeś i nie zapomniałeś, wspierając go w każdym czasie i na każdym miejscu. Oto Słowo Boże.